Hej, hej, witam was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcinek na sandomierskich okolicach. Jedziemy do sklepu, musimy odebrać nasz siewnik, no i będziemy jeszcze owies siać. Temperatura będzie dobra, tak jak wrócimy, więc mi się wydaje, że powinienem już dać radę zasiać. Mamy ósmą, to tak gdzieś koło dziesiątej jak zaczniemy, to już, już powinna być temperatura dobra. Prawdopodobnie tutaj zasiejemy sobie owies na tym polu. No a reszta to już później będzie słonecznik, kukurydza. I mi się wydaje, że tyle, tyle na ten, na ten rok upraw wystarczy. Trawa tam jest rośnięta, jest oblana, więc nie musimy tutaj nic kombinować. Siewniczek do odebrania. Tam jeszcze chyba jakieś sprzęty były na sklepie do, do odebrania. A tu po krawężniku pojadę. Taki prasa jest do, do scholowania. Prasę to zdążę odebrać. Problem z tym siewnikiem polega na tym, że on nie ma podszywacza. I nie wiem, czy nie będzie za duży dla mnie. Ale może jakoś, może jakoś sobie poradzimy. Na razie mamy zero stopni, dwa stopni przy glebie, więc prawdopodobnie aż sprawdźmy jeszcze, jak to wygląda. A jeszcze wszystko jest na niebiesko, więc trzeba trochę poczekać. Ale w tym międzyczasie sobie zasypiemy spokojnie siewnika, przygotujemy.
No, kawał siewnika to jest. Dawno nie grałem na Sandomierskiej, kurczę, musiałem polatać po mapie, zobaczyć, co tu w ogóle ja mam do zrobienia. No, przyczepę będę musiał przestawić, bo przeszkadzać tu będzie. W sumie to można poopuszczać, będzie lepiej, co nie? O. No w ogóle jak cena kiszonki? Zobaczmy, jak cena kiszonki. Kiszonka, kiszonka, kiszonka. Ile będą płacić za tą kiszonkę? Czy to się opłaca ją wywozić? Yy, po dwieście i rośnie. No to, to tak, tak średnio bym powiedział. Na razie i tak nic lepszego nie ma, więc usypmy tej kiszonki trochę. Mam modyfikację na, na odwracanie się, nie przekręcę się dookoła, fajne. I tak widać, że tak jakby się przez ramię człowiek obracał. Bardzo fajna modyfikacja. A tutaj ile mamy? O, tu jest chyba więcej. Tak, tu jest dużo więcej. Prr, niech, niech se tam naleci. A my pobiegnijmy sobie tam jeszcze. Zobaczmy, jak to tam z tymi nasionkami.
Mamy wapno. Aha, nasion w ogóle nie mam. Uuu, lipa, trzeba do sklepu jechać. Nasiona przytargać. Dobra, trzeba przyczepkę brać do sklepu, zasuwać po nasiona w takim układzie. Ta, ale to pojedziemy chyba małym ciągnikiem. Nie trzeba kupić, ani nawozu nie ma nic. Tu jeszcze mamy trochę płynnego. Gdzie ja mam tego małego faktorka? Tam chyba przy tym. Słomy, słomę mamy chyba do pełna, tak. Dobra. A. To jedziemy do sklepu. Czekajcie, muszę wyłączyć tą skrzynię, bo będzie mnie irytować. No i tak jak mówiłem, ten mały John Deere zostanie na pewno do końca. Tą tę siódemkę pewnie będziemy wymieniać na jakąś też siódemeczkę, na ósemkę. O kurczę, jakieś coś tam napisy mi wyskakinęły. Zobaczmy, co to tam za zapotrzebowanie mają. Zajrzyjmy, tu jest. Na co to? Na soję. Ale co to za cena jest? Trochę kiepska ta cena. Nawet przy normalu to to jest słaba cena. Czy ja w ogóle soję mam? Nawet nie mam. O. Dobra, jedziemy z tym koksem. I dostałem info, że mikser mikser nam już tam ładnie skończył T M R mielić. Idziemy do naszej Romanówki.
Dobra, zaparkujemy tutaj. Kurna, tam już nabrudziły te krówska. Krowy już trochę nabrudziły. Ale jeszcze nie ma tragedii. Dobra, pojedziemy sobie w takim razie, bo i tak jest jeszcze za zimno, siać nie będziemy, więc pojedziemy sobie z tym, z tą kiszonką. Gdzie ta kiszonka była? Tu jest kiszonka. U cwaniaka po dwieście trzydzieści, lepsza nie będzie. Tutaj jeszcze jest osiem ton i sześćdziesiąt dwie tonki, więc dla mnie spokojnie wystarczy. Tutaj też dwadzieścia sześć ton się narobiło. Więc jeszcze jedno nawet będzie mógł, będę mógł jeden taki skład sprzedać. Dobra, możemy jechać. Hałasu to to, to robi. No czterdzieści siedem to, to ma co, ma co robić. Jedziemy do cwaniaka, sprzedamy to. Zbyt dużych pieniędzy z tego nie będzie, ale zawsze jednak trochę. Oj, dobra. Zaraz zobaczymy, ile hajsu zgarniemy. Dobra, kituj. Wywalaj to wszystko. A dzisiaj to na pewno się nie uda, żebyśmy, kurde, zaczęli siać, bo ta temperatura, z tego co widzę, nie jest za wesoła. Jest już, kurde, trzynasta, więc raczej cieplej nie będzie. No dziesięć tysięcy wpadło, dobra i to. Yy, gdzie jest? Tu jest pogoda. No właśnie. Tak średnią z tą pogodą wam powiem. Jutro będzie w miarę przyzwoicie, więc jutro się będzie będziemy bawić w siewy. Dzisiaj to chyba zajadę tylko. Ogarnę se krowy, pójdę sobie oglądać jakieś filmy na YouTubie. Hajsu trochę wpadło, więc głód nam nie grozi.
A i tą prasę ściągnąłem też w międzyczasie. Kurde, no widzi, że rozpędzony ciągnik jedzie. Zobaczcie, to jest taki kurna ciągnik z takim, to ci włazi prosto pod koła, no. Dziot. Hm. No dobra, tu wszystko poogarniane. Ja idę sobie na T V, a my widzimy się, no nie w kolejnym odcinku, w tym, tylko że jutro. Cześć. Dobra, wstałem. Nawet mi się trochę długo pospało. Bierzemy się najpierw, ja tutaj przy krowach obrobię i bierzemy się za te siewy. Bo kurczę, to masakra jest, czekajcie, najpierw przewoda odczepię. Tutaj trzeba wymienić chwytaka na od bel na łyżkę, ale to nie będę wam pokazywał. No już oblecę sobie i się będziemy widzieć, jak skończę. Kurde, już nie wiem, która beczka, no. Boże i Boże i Boże. Jeszcze trzeba było mleko wywieźć. I to chyba wywieziemy, zanim pojedziemy w pole, bo w polu mi się trochę zejdzie, a kurna, żeby tam jakieś nie skwasiło się czy coś, bo to szkoda by było. No masakra jakaś. A mam dwadzieścia tysięcy litrów prawie. Szkoda by było, nie? Dobra. To można zamknąć. Czemu się nie chce pokrywa zamknąć? Zbugowała się coś. Dobra. Dobra, tak się gdzieś podjedziemy sobie od razu pod przyczepkę i nasypiemy do niego. Tylko ja się, kurde, tak kiepsko stanąłem, że teraz będę miał problem z podczepieniem tej przyczepy. Nie chciałbym tu w garaż zaraz przypakować. Dobra, prr. Zasypmy sobie ten siewnik. Odstawię go i pojadę z mlekiem. Cztery tony się wsypie, to chyba starczy na razie.
W sumie to on może tak stać, ale znowu będę miał ciężko podczepić. A, za... Tu se go postawmy. Mam nadzieję, że mi paszowóz nie będzie przeszkadzał. Dobra, zatankować to mleko. Dobra, lejemy. Ja je wywiozę i my się widzimy za, za chwilę. Dobra, mamy dziewiętnaście, prawie dwadzieścia tysięcy litrów, więc jedziemy z tym do mleczarni. Bo może jeszcze bym nie wywoził, ale szkoda, kurna, skwasi się czy cokolwiek, później dostanę jakieś gówniane pieniądze, a tak to zawsze lepiej, lepiej tak mieć jak jest, żeby sobie tutaj nie zepsuć opinii. Dobra, zobaczymy, ile dostaniemy pieniążków. No, prawie pięćdziesiąt tysięcy, więc przyzwoicie. No, a zobaczcie, a jednak rośnie, a Ankiejork napisał mi, że nie urośnie, a jednak wykiełkowało. Może nie, nie będzie jakieś za specjalne, ale jednak wykiełkowało. Ja wiem, że to za wcześnie, nie patrzyłem, kurna, na temperaturę, było za zimno. No ale, ale jednak się udało, wykiełkowało i to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Jeszcze kawałek, dobra, stop. Jedziemy testować nasz nowy silnik. Dobra. Wyłamię się z nim tu. Wyłamałem się. Dobra, skręcamy sobie na to pole. No i ciekawe, jak on sobie będzie radził.
Dobra, rozłóżmy go. Szerokość robocza to on ma dwanaście. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądać. Troszeczkę ja bym się jednak przesunął. Dobra. Opuścimy. I jedziemy. A z zewnątrz popatrzmy sobie, jak to wygląda. No i spokojnie ciągnik sobie radę daje, bez żadnych problemów. Ja, dla mnie gra gitara. Czy co, zatrzymajmy się. Ja nie tu, tylko tu. Ja się muszę tutaj oczywiście wyłączyć sobie chudy. Właściwie to tak. I standardowo zrobimy sobie miniaturę. A ja chudy wyłączyłem, kurde. Tu i tak, o. Będzie piękna foteczka na miniaturkę. Dobra, chudy włączyć to wyłączyć. Jedziemy. No mi się bardzo podoba. Teraz się nie da obrócić dookoła. Trzeba w dwie strony patrzeć. Tu kawałek się podjedziemy. Ładnie się podnosi. No powiem wam, że zadowolony jestem z tego zakupu. Tutaj sąsiadowi kartofle poschły. Włączymy G P S a. Dobra, już można opuścić. Kurczę, ładnie to wygląda. Piękna maszyna. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolony. Ładne rurki, tu wszystko ładnie się sypie. Nic się nie zapycha. Piękna sprawa.
Nic nie jedzie, nic nie jedzie, dobra. No i takim zestawem to już można pracować, można będzie i zwiększać areał. Kukurydzy mam jeszcze wąski, ale na razie wystarczy. Na razie nie będziemy wymieniać. Grunt, że ten działa jak trzeba. Zrobimy deczko dłuższy odcinek. Skończę to pole na tym odcinku. Kurde, takim sprzętem to ja to pewnie na raz ogarnę. Jedyny mankament jego jest taki, że nie ma tego. Że on nie ma pod, podsiewacza, nie? No i to jest duży problem, że on podsiewacza nie ma. Dobra, do tyłu. Jeszcze kawałek, dobra. Nie widzę, tam trochę zostało. Od razu dziabniemy. Powiem wam, że ta modyfikacja na realne... O, złamię. Brr, do przodu. Na realne oglądanie się jest dosyć ciekawa. Dobra, tam żeby nie wpakować się za bardzo. I zostanie niewiele, tam już taki mały przejaździk z boku.
Później trzeba będzie pojeździć nawóz sypnąć. Siewka na nawozu jest, to przynajmniej teraz będzie służyć porządnie. Nikt się nie zapycha, mam nadzieję, że nie. Dobra, trochę, trochę nim cofnąć i tutaj też tego poprzeczniaka se strzelę. W sumie to można wyłączyć. Dobra, do tyłu, żebym tam nie zawadził za bardzo, zaraz jakiegoś znaku albo płotu sobie nie przestawił. No bo to już nie chodzi o płot, ale szko-, szkoda siewnika. Jeszcze kawałek, dobra. No, płotu bym nie przestawił, ale drzewo mógłbym zahaczyć. Dobra, tutaj te uschnięte to on i tak będzie zaorywał, więc ja tu mogę spokojnie wjechać. Dobra, ustawimy sobie G P S-a, się przesuniemy tak ładnie. I dobra, jedź hopie. I będziemy mieli pięknie pole zasiane, kurnia. Coś pięknego. Owies się zbierze, to się później rzepak tutaj da. Jeszcze to jedno pole muszę tamte też ładnie owsem obsiać, ale to już poza odcinkiem. Tutaj przyjdzie soja, prawdopodobnie. Ewentualnie słonecznik, no jeszcze zobaczę. Pięknie, kurczę. Robota zrobiona. Się ładnie składa. Piękna sprawa. No i dobra, tym optymistycznym akcentem ja będę kończył dzisiejszy odcinek. My się będziemy widzieć w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć! Po tym oranem nie będę zasuwał.